Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes trzy. Rozpoczynamy odcinek numer pięć. Eee, od, od czego? Hmm. Od przekazania, bo tak, so, Sorsza, czy Sorsza, so, Sorsza, tak, Sorsza. <laughs> Weźmie sobie anioły i pójdzie odbić teraz tego bohatera. Jeżeli będzie w miarę silny, no to będzie sobie stacjonował tutaj na tutaj na Skandynawii po prostu. Będzie sobie tutaj się wzmacniał, budował zamek, pilnował i tak dalej. Tutaj, nie no, tędy ktoś może wyjść, także on tu musi pilnować. Tak samo chyba wysp tu musi pilnować, zwłaszcza że tu jest jakiś monolit wyjścia, więc... Więc no. Czarni rycerze. Czego oni strzegą? Bo tu nic nie ma. Tu jest tylko tabliczka jakaś. Dobra, nieważne. W każdym razie tak. Tyris idzie sobie pozbierać surowce. Tu chyba nie byliśmy, chociaż przejdziemy się, zobaczymy. Upewnię się, bo już nie pamiętam. Zaatakujmy ten garnizon. Trzy smoki są. One są wolniejsze, nie dolecą, dobra. czternaście, jedenaście. Dobra. Więc tak, dajmy tarczę komu? O, wszystkim, bo przecież mamy mistrza w magii ziemi, to jest super. No i super. Padli już. Zadajmy obrażeń trochę smokowi. No i brawo, balista dobiła tego jednego smoka i o to, o to właśnie chodzi. Tu, tu balista jest dobra. W takim dobijaniu ostatków. Dobra, smok już padł. Dojdzie. Rąbany. Dobra, padł. Znowu straciliśmy paru strzelców. No ale taka już jest właśnie ta dola tego strzelca, że zawsze po prostu komputer się na tych strzelcach skupia, bo są słabi w walce wręcz. No i żeby nie atakowali na odległość, no nie? Dobra. dwunastu strzelców. trzy tysiące doświadczenia. Weźmy sobie dowodzenie mistrzowskie. W garnizonie na razie nie będziemy nic trzymać. Tutaj byliśmy.
To zabijmy jeszcze tą ważkę. O, tu nie zająłem kopalni. No trudno. Zrobi to nasz bohater nowy. Jak go uwolnimy. O, tu kolejne wejście do podziemi. No już jesteśmy na terenie Ameryki teraz. Tak mi się wydaje. Ona ma ten mieczyk, dobra. Czy my coś ulepszamy? No ulepszmy sobie troszkę chociaż rzeczy. Tutaj zróbmy Radę Miasta i na razie też niech, niech czeka, niech stoi. Tam brązowy łazi. Przyszły nasze dostawy, super. Lucyfer to jest właśnie, tak? No tak. Dobra, Tyris bierze wszystko jak idzie. Sorsza idzie na statek. W sumie dobrze, że teraz na statek weszliśmy, bo bałbym się, że Lucyfer mógłby przywołać jakiś okręt, czyli na przykład nasz, i go wziąć, no nie? Chociaż to jest drugi okręt, także... Hm. No ale... Dobra, w każdym razie. Który poziom ma Kazimierz? jedenasty, więc on, jak teraz tutaj wyczyści co się da, czyli pokona te ważki, będzie mógł iść do tej biblioteki w końcu, nauczyć się umiejętności, w sensie tam doda sobie plus cztery do każdego bonusu, do każdej statystyki, znaczy plus dwa, przepraszam, plus cztery. Oczywiście plus dwa. Dobra. I teraz sobie popłyniemy tutaj w prawo i będziemy tak po kolei sobie te tereny tutaj poznawać. Tu chyba Kanada, no tak, tu już Kanada powinna być. Tiris teraz może wracać już, chyba nie? Niech weźmie sobie tamto. Wszystko zrobione, wszystko zrobione. Kończymy ruch. Oj, Lucyfer tu łazi. Jak on nam zaraz tu wejdzie, to... Dobra, idziemy na tych. Na mrowie. Ile ich jest?
No ale błogosławieństwo na anioły nic nie da, bo zawsze zadają tyle samo obrażeń, także. No i super. Panie, morale jeszcze, to już w ogóle super. Ale tych morali mają, panie. Dobra, mądrość, magia powietrza. Aha, tylko potem co z naszą Sorszą będzie, co? Tak, ona nie ma chyba przyzwania okrętu. <laughs> No to bieda. No to niestety trochę słabo. Ej, nie, pomyśl, nie przemyślałem tego, szczerze powiedziawszy. Kurczę. Ten bohater będzie musiał wejść na ten statek. No ono zostanie, no trudno. No przekażę mu jednostki, jakie ma wszystkie. O panie. Przynajmniej odkryła tutaj całe Morze Śródziemne, czyli to, co zro- miała zrobić, zrobiła. No tych skrzyń tu nie wzięła, tylko widzę, no, no ale to już... Matko, jaki krótki ruch. Tu są wyspy te kanadyjskie. Można by to pozbierać wszystko tutaj, żeby przeciwnik tego nie zdobył. My będziemy silniejsi przecież wtedy gospodarczo, więc warto. Dobra, Tyris niech wpadnie tutaj zostawić te jednostki, nie, nie jej. Niech ulepszy co się da jeszcze. Pikinierzy też są? Są, dobra. Dobra, na razie tyle. Niech idzie tu. I niech idzie potem tam. Dobra, może jakiś... Nie no, bohatera nie będziemy kupować, bo teraz chcemy zobaczyć, jaki bohater będzie w więzieniu. Dobra, Lucyfer poszedł, uff, na szczęście. Zaczynamy od więzienia. W gwałtownym porywie szlachetności wyważasz drzwi więzienia i uwalniasz zamkniętego w nim bohatera, który w ramach wdzięczności przysięga ci lojalność. Kto to? Napoleon. Stopień ósmy, rycerz.
Łucznictwo dowodz... Mistrz łucznictwo. Mistrz łucznictwo. Super. Jakie ma umiejętności? Jeszcze ma dowodzenie, jeszcze ma szczęście, balistyka, no to do... tylko do oblężeń się przyda. Eee, taktyka, artyleria, atak i partnerstwo. Wszystko na poziomie mistrzowskim, także i ma stu pikinierów, także no taki Napoleon mamy, takiego Napoleona. Jego specjalność to gryfy, no ale chyba gryfami za bardzo nie powojuje, bo będzie sobie zbierał tu wojsko i tu wojsko, które potem zdobędzie. Tak więc Sorsza, przykro mi, ale ty niestety musisz udać się na odpoczynek. Niestety. Oddaj wszystko, co masz. Będziesz sobie siedziała z tym jednym łucznikiem na razie. I teraz Napoleon wsiada na statek i opuszcza Elbę, wyspę, na której był uwięziony. Dobra. Z aniołami. Natomiast Kazimierz sobie tak. On wchodzi do zamku. On sobie ulepszy koszary. O. Pięknie. I teraz tak. Rozłożymy sobie te jednostki tak, jak już będą na stałe, myślę. O, o w taki sposób. W taki sposób, myślę, będzie dobrze. Jeszcze możemy dokupić. Halabardników, gryfów. Panie, super, super armię już mamy. Grupa, grupa, mało, mało. Momencik, bo zauważyłem, że na początku gry przecież nie widziałem, ile tutaj ich jest. Tylko był sam znaczek. Może odkrywanie tak działa? Oprócz tego, że podnosi pole o plus jeden, to może jeszcze właśnie działa w ten sposób, że Że pokazuje dokładne informacje o jednostkach w garnizonie i tak dalej. Znaczy dokładne, no, że pokazuje, ile ich mniej więcej jest, no nie? Bo dokładne to jest tylko taki czar, wizja, albo trzeba mieć tych rozbójników chyba w armii swojej, żeby, mo- żeby można było zobaczyć. Dobra, spoko. Janową zbieramy tu jednostki, znaczy jednostki, <laughs> surowce i tak dalej, i inne śmiecie. O, i teraz tak, gdzie nim idziemy? Na Lucyfera bym poszedł może, co? Czadanga. Czatanga. Nie no, oni niech się bi... Bo miałem hmm, taki pomysł, żeby iść na tego Iwana Groźnego, żeby tutaj tych Rusków pokonać, ale... Ale nie wiem szczerze. Bo ja się boję, że zaraz ten Lucyfer mi tutaj wpadnie. Więc jeżeli się chce kręcić, to ja bym się pokręcił gdzieś tutaj po naszej wyspie, a czy po naszych terenach, tu po Europie po prostu. Sorsza niech siedzi, no a ta będzie zbierać dalej tych żołnierzy stąd. Zjawy to były, więc teraz czekamy. Coś tu budujemy. Zróbmy ten fort, no. Jak chcemy te jednostki robić potem, to... Dobra, Sorsza już... Dajmy sobie ją na dół. Nie. Nie, tak chciałem. Moment. Yy, jak to się robiło? O! Ale Sorszę chciałem w dół dać. O! Dobra, nie wiem. Nie wiem, dobra. Nie będziemy tracić czasu na zabawę z tym, po prostu ja nie wiem. Dobra, Europę mamy ładnie zajętą. Oprócz Londynu, który zaraz może zajmiemy. Jeszcze. No, tam słabe rzeczy są. Dobra. Puszczamy turę. Zobaczymy, co Lucyfer zrobi. A, nic nie zrobił, bo go nie widać.
Jugosławia. Nie wiem, czy w siedemnastym wieku była Jugosławia, ale niech będzie. Ja się nie kłócę, historii nie znam za dobrze. Gonimy Minotaury, żeby doświadczenie zdobyć. O matko, szczęście na baliście to już w ogóle. Szkoda, że nie mamy łucznictwa, bo wtedy ci kusznicy by naprawdę mocno strzelali. Pięknie. No, a tu jest Grecja. Super. I co teraz? Teraz by się przydało pójść na ten Londyn, no nie? Ten niech tu wyjdzie. O tu. Dobra. Ona stoi, Jenowa sobie pozbiera tutaj te surowce, które są. A tu jest Naga. Dobra jednostka. Dobra, weźmy jej tą Nagę. Ulepszymy sobie ją w tym. W forcie na wzgórzu potem. No i może jeszcze jakieś mocne jednostki przyjdą w przyszłości. Dobra, tutaj, tutaj mamy już elfów. Tu już mamy elfów. No i możemy pomalutku tego Nape- Napoleona tam dawać do tego zamku, do Narwiku. Do Londy- Londyn jeszcze trzeba zdobyć, właśnie. To jest teraz... O! Kolejna wskazówka. To już było czytane, więc na razie damy spokój. <clears throat> Eleszar. No właśnie, więc za daleko odchodzić tutaj naszym Kazimierzem nie jest dobrym pomysłem. Wykupimy co się da.
O... Czy Kazimierz tu dojdzie w przyszłym ruchu? Mam nadzieję, bo... Bo się zdenerwuję. Dobra. Tu dochodzimy. Tu zostawia sobie tych łuczników. Pikinierzy. Idzie sobie ulepszyć nagi w przyszłym ruchu. A Jenowa dalej zbiera tutaj różne śmieci. O, tu są rękawice jeźdźca, tylko że pilnowane, ale może uda coś się zdobyć chociaż. No dobra, Napoleon tutaj więcej nie zrobi nic, niestety. Dziewięć aniołów, całkiem fajna ilość. Ale widzę... A! Wyszedł na dole, w sensie w Afryce. Dobra. Teraz Kazimierz sobie wejdzie w statek, a Napoleon mu przekaże jednostki w takim razie. Które jednostki? Teraz, o właśnie, od razu mu artefakty też przekażę. Kajdany wojny. To niech trzyma. Morali nie musimy mieć, bo mamy już maksymalne. Yy. Zdolności łucznicze, ale właśnie... Czy trzeba mieć łucznictwo, czy nie trzeba mieć łucznictwa, żeby z tym chodzić? Chyba trzeba, więc dlatego zostawmy temu. To zostawmy. Morale. Premię za szczęście. Ale my raczej szczęście mamy, więc sobie to zostawmy. Dajmy temu. On morale ma też maksymalne, więc nie trzeba mu tego. O, wiedza i moc o plus jeden, proszę bardzo. Dajmy tak. Korona maga o plus cztery. I Napoleon będzie takim drugim silnym naszym bohaterem. Poziom ósmy, poziom jedenasty, super. Jeszcze musimy pamiętać, żeby Kazimierzem wejść do tej biblioteki tam, bo przecież nie weszliśmy.
Dobra, chyba tyle chciałem zrobić. Kajdany wojny, nikt nam nie ucieknie. A Napoleon sobie niech łazi tak, o. Napoleon niech płynie tam zdobyć ten. Londyn. O, w ten sposób zrobimy. Sorsza czeka, o. Jenowa zbiera. Kurczę, a już miałem nadzieję, że się da. Da się, jest! Rękawice jeźdźca, je, jeźdźca zdobyła. Dobra. Dobra, uff. To teraz musimy szybko przekazać je naszemu bohaterowi głównemu. Tylko odkryjemy, co jest tutaj i sobie tak popłyniemy i będzie już git. Ona sobie jeszcze ulepszy tylko te nagi. Pójdzie jeszcze po surowce, zrekrutuje tutaj i będzie git. Tutaj, tutaj musimy na razie pilnować tej strony, bo tutaj widzimy atak od Seledynowego. Nie wiem, czy to nie pamiętam, czy to jest Pocahontas, czy to jest Magel-, Magellan. Któryś z tych chyba. Nie pamiętam. Ale dobra, nie ma źle. To se po... Dobra, nie no. Kończymy turę. Proszę bardzo. Kto tutaj poszedł? Nela tu poszła. A zatem Napoleon teraz... On ma... Nie, naprawdę? Jeden ruch? Naprawdę? Poważnie? <gasps> Nie przekazałem aniołów temu. Ale wtopa. Ale wtopa. No dobra, no to musimy teraz szybko lecieć tam na górę. Nie? Bo jak on tutaj to zajmie. Dlatego trzeba mieć dwóch silnych bohaterów, żeby byli tu, tutaj był, żeby był dobry i tu, żeby był dobry. O. W ten sposób. Wtedy będzie można kombinować. Dobra, zaczniemy od tego, co oczywiste, czyli od zbierania surowców. Yy. Jenowa musi wejść na statek, Sorsza nic nie robi, a ten... A ten niech wyjdzie tutaj w takim razie. Będzie miał trochę bliżej do przejścia w kolejnym ruchu. Zobaczymy, co ona stworzy. Gdzie popłynie. Zobaczymy, co zrobi. Dobra. Skończmy turę.
O, płynie, płynie w tamtą stronę na razie. Okej, okej. Nie ma źle. I w tym miejscu zakończymy na razie odcinek. W przyszłym odcinku, mam nadzieję, uda nam się wrócić tą Jenową już, bo nią wracam i wracam już chyba któryś odcinek z tej wyprawy. Ale co chwilę coś tutaj znajduję, więc nie narzekam, dobrze jest. Przekażę ten artefakt Kazimierzowi. No i mam nadzieję, że będzie dobrze. A jako że Kazimierz jeszcze ma kajdany wojny, jak dorwie jakiegoś Lucyfera, to będzie tak silny, że nawet choćby Lucyfer chciał uciec, to po prostu nie będzie mógł uciec przez te kajdany wojny. Dobra. Także ja już nie przedłużam. I póki co wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.